Ten piękny narożnik BELAVIO opuszcza nasz salon. Znalazł swój nowy dom, wyjeżdża do naszych klientów. Dlatego szybciutko pokażemy go Wam z bliska, jak jest ładny, jaką ma fantastyczną funkcję. I pamiętajcie, u nas meble możecie konfigurować dowolnie. Meble wypoczynkowe również. Taki mały, taki zgrabny i zobaczcie, ma funkcję spania. Możecie zapraszać gości. Marka BeFame oferuje Wam szeroki wybór przepięknych sof i narożników, ale pamiętajcie, u nas znajdziecie przeróżne, komfortowe meble. Wystarczy, że odwiedzicie nasz salon w Elblągu przy ulicy Mazurskiej piętnaście. I pamiętajcie, pomożemy Wam wybrać odpowiednią tkaninę do Waszego mebla. Zapraszamy, Elbląg, ulica Mazurska piętnaście.